Cześć, witam na kanale Knife Division. Ja się nazywam Łukasz, a dzisiaj będzie sikoreczka od Dominika Sikory. Zapraszam. Tak się prezentuje nasza sikoreczka. Taki malutki nożyk. Tu w ogóle Dominik mnie zaskoczył, jak możecie zobaczyć. Zrobił mi logo Knife Division, słodziaczek na głowni. Co my tu mamy? Jest to tak naprawdę skeleton zrobiony ze stali K720, czyli tak naprawdę węglówki, dodatkowo wytrawionej z zrobionym stonewashem. Trawiona, jak widzieliście w specyfikacji, była w kwasie azotowym, a do wszystkiego mamy taką oto ręcznie szytą skórzaną pochewkę. Tutaj jeszcze mam takiego ładnego brodacza. Ładnie wykonana. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo logo Dominika. Dominik robi noże ze stali albo K720, albo NMV. Są to w zasadzie te same stale, można powiedzieć. Są robione, tutaj bardziej chodzi o standard stali. Zawartość pierwiastków jest w zasadzie identyczna pomiędzy K720, NMV albo O2. Te nazwy tak naprawdę wynikają z tego, że każda z tych stali jest robiona w odrobinie innym standardzie i tak O2 to standard amerykański, K720 to standard Bohlera, a NMV to standard polski. Czyli jak widzicie, tak naprawdę różnica tam jest w dwóch pierwiastkach, co tak naprawdę wynika też z tych widełek, w których te stale się robi, czyli musi być zawartość mniej więcej, żeby się zachowywała w tych właśnie widełkach. K720, stal, jak już powiedziałem, węglowa. Ogólnie stale węglowe charakteryzują się dosyć dużą odpornością na różnego rodzaju wykruszenia i tak dalej. Dodatkowo mają też bardzo fajną agresję cięcia, ale niestety są stalami naprawdę mocno rdzewnymi. W wielu zdjęciach w internecie nawet możecie zobaczyć, jak czasem bardzo ładnie te stale potrafią patynować, ale właśnie żeby zabezpieczyć je troszeczkę przed korozją, specjalnie właśnie się je trawi, a Dominik trawi je w kwasie azotowym i dodatkowo robi taki jeszcze ładniutki stonewash na całości. Ja ogólnie fanem skeletonów nie jestem, a tym bardziej niestety nie jestem fanem noży w takich oto pochewkach. Dlaczego? Moim zdaniem oczywiście, możecie się jak najbardziej ze mną nie zgadzać, ale mi osobiście nie do końca wygodnie się takie noże nosi w kieszeni. I nawet przyznam się bez bicia, że już uderzyłem do Dominika, mówię: Dominik, a powiedz mi, a jakby tak w kydeksie to robić? No i okazuje się, że Dominik właśnie ma w planie robić sikorki w kydeksie, co dla mnie jest akurat dużym plusem, bo jak mówię, mi się to niewygodnie nosi w kieszeni. Dlaczego?
Jak możecie zobaczyć, sam nóż jest małym nożem i porównajmy sobie sikorkę chociażby, proszę bardzo, z Reconem Mini, żeby coś w miarę małego, coś, <laughs> ja ogólnie nie mam takich małych noży, ale jak widzicie, no wiadomo, no sikorka jest jednak dużo, dużo mniejsza od Mini Recona. Jak ją tak nałożymy, to one tutaj szerokościowo są bardzo do siebie podobne, co prawda Recon ma dłuższą głownię, ale kiedy już wsadzimy sikorkę do jej pocheweczki, a z kolei Recona sobie złożymy, to rozumiecie, o co chodzi? Niestety, ale sikorka będzie zajmować mi dużo, dużo więcej miejsca w kieszeni, a jeżeli miałbym już nosić fixeda, no bo jednak <laughs> mały, bo mały, ale jednak fixed, to osobiście wolałbym go nosić albo na pasie, albo ewentualnie mieć go jako neka. Więc dla mnie ten sposób przenoszenia jest średnio wygodny. Co prawda ok, można by się pokusić o to, żeby odgiąć sobie klipsa, parakord przełożyć tutaj i w ten sposób go nosić, ale wciąż wydawałby mi się jednak dosyć duży, żeby nosić go na piersi jako właśnie neka. Ale już gdyby był to kydeks, wtedy ten nóż będzie, no co tego kydeksa będzie o tak, o tyle może. Więc spoko, więc to już jest dużo, dużo lepsza opcja. Więc ja sam osobiście bardzo na ten kydeks czekam i na pewno wtedy do Dominika się zgłoszę, żeby sobie kupić, zaznaczam, kupić, ja to kupiłem, żeby mi potem nikt nie zarzucił, że znowu sponsorowane posty jakieś. Dobra, skupmy się na tym, jak ten nóż jest zrobiony. No jest wymuskany, jest naprawdę bardzo wymuskany, szlify idą równo, co możecie sobie zobaczyć. Staram się tak, żebyście... O. Szlify są położone równo. Tutaj to wejście, tutaj gdzie nam się ten szlif tutaj zaczyna. Tutaj jest naprawdę wszystko bardzo ładnie zrobione. Nie mamy żadnych jakichś takich hotspotów. Nóż no, dla mnie jest niewygodny. Dla mnie, przyznam się bez bicia, że jest za mały, ale na pewno do pewnego grona ludzi, którzy lubią małe noże, na pewno trafi. Tutaj mamy logo Dominika, dodatkowo numer 15. Tutaj, żebyście widzieli, numer 15. Numerami oznaczone są tak jakby serie w zależności od tego, z której stali były robione. U mnie 15 oznacza, że jest to nóż zrobiony ze stali K720, o co Dominika dodatkowo pytałem, właśnie też mnie ta 15 zastanawiała. Ma zrobiony dodatkowo jimping, więc możemy sobie tego palucha spokojnie przesunąć, żeby gdzieś tam tą precyzyjniejszą pracę jakąś zrobić. Ogólnie może być ciekawym, małym pomocnikiem do jakichś robót, ale wciąż dla mnie dosyć małym, ale jak mówię, jako neka nosiłbym go dużo, dużo chętniej niż w pochewce. Co do samej pochewki. Pochewka szyta ręcznie, ze skóry bydlęcej, 3,5 mm grubości, uszyta jest bardzo ładnie. Dominik się mnie zapytał, jaki chce kolor, czarne, dawaj czarne. No i mi zrobił taką ładną czarną. Dodatkowo ma właśnie klipsa, żeby sobie go chyc do kieszeni zaczepić i jest gitara. Jak już mówiłem, dla mnie sposób taki średnio trochę do przenoszenia. Wolałbym osobiście kydeks, ale ja w ogóle za skórą, szczerze mówiąc, nie przepadam. Wracając do noża, dodatkowo mamy zrobione otwory, żeby ten nóż nam troszeczkę jeszcze te trochę gramów z niego zabrać i wyszło to całkiem nieźle, bo sam nóż waży 49 gramów. Duży otwór z tyłu, żeby sobie chyba tak zrobić. Dodatkowo możemy zaczepić sobie tu jakiś parakord. Tu w ogóle był zaczepiony parakord z taką łuską, ale ja ogonków nie lubię i go zdjąłem. Ale był jakby zrobiony w takim, że standardowo jest. Dobra, pogadaliśmy trochę. No to teraz zobaczmy, jak tam wyszło hartowanie i ostrzenie. Jedziemy. Kartka jest. Karton jest. No tutaj nie będę go maglował na jakimś drewnie, bo to jednak taki mały pomocnik. Jak sami wiemy, K720 już stalą jest dosyć wytrzymałą, więc jakieś tam delikatne prace w drewnie myślę, że wytrzyma. Tutaj go sprawdzę bardziej pod względem ostrości, bo uważam go bardziej za takiego małego pomocnika w jakichś cięciach, ale oczywiście każdy może go używać jak chce. Mnie bardziej zastanawia, jak wygląda tutaj trzymanie ostrości, dlatego mamy karton, mamy kartkę, do dzieła. Na pierwszy strzał kartka, no i zobaczmy, jak ta sikorka jest naostrzona. Ma takie momenty, że troszeczkę mi kartkę szarpie, ale ogólnie wgryza się dosyć przyjemnie. O, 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 o. Już coś się dzieje. No, tragedii nie ma, tak powiem. Tragedii nie ma, aczkolwiek no, nie jest źle. Można by to naostrzyć troszeczkę lepiej, ale źle nie jest. Także kartka na bok i sprawdźmy sobie, jak sobie poradzi z kartonem. Tak, znowu żonie ukradłem karton, bo nic mi nowego nie przyszło. Czekajcie, ja sobie go zmniejszę. Bo nic mi ostatnio nie przyszło w jakimś takim kartonie, żebym mógł sobie go do czegoś wykorzystać. Także znowu lecimy z kartonem. Standardowo tak, tak i tak. Jedziemy. O dziwo w karton idzie mu, jak widzicie, całkiem nieźle. Zdecydowanie lepiej niż wgryzał się w karton. Ciekawe. Czyli to bardziej chyba taka robocza ostrość jest, niż tam do golenia. O. No sami zobaczcie. Aha, pochwaliłem. Nie, dobra, chyba mi wlazł w ten wejście szlifowni.
No, tu już mi coś nie chycło. Jeszcze raz. Jak pamiętacie, może widzieliście, może nie widzieliście, więc powiem tym, co nie widzieli. Dlaczego karton, dlaczego kartka? Na kartce sprawdzam ostrość, kartonem potem trochę męczę tą krawędź i znowu wracam do kartki. Nie jeden nóż pokazał, że po kartonie, no kartka to był już za wysoki dla niego level, dlatego lubię sobie to na tym sprawdzać. Ktoś by powiedział: Łukasz, byś parakord pociął, byś może stretch byś pochlastał. Nie mam, dlatego tnę na tym, co mam. Okej. Nie no, ale ogólnie wgryza się całkiem przyjemnie. Tam coś raz mu nie pykło. Hyc, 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 hyc. Nie, naprawdę, słuchajcie, no zobaczcie sobie zresztą sami. Zrobiłem tak powolutku. O. Nie, ładnie idzie. Nie, myślę, że jest nieźle. Polecimy sobie już do końca. Przyspieszę Wam. Uff, zmęczyli my cały karton. Dobra, sprawdźmy sobie teraz kartkę i krótkie podsumowanie. Dobra, czy ta krawędź się zmęczyła na tym kartonie? Sprawdźmy to. Oj. Ma takie momenty, że mi się coś przycina. Poczekajcie, przetrzemy sobie głownię zombiakowym henkiem, bo to się czasem gdzieś tam karton niby nie klejony, ale wiecie jak jest. Jeszcze raz. Mam wrażenie, że dochodzi do pewnego momentu. Nie, nie, jednak nie. No nie, coś mi tu w tym jednym miejscu. Ale nie, no nie wygląda, jakby coś miało być nie tak. Ale wiecie jak to jest, karton potrafi być niestety wredny i może się gdzieś tam jakieś mikrowłókienko przykleiło i w tym jednym miejscu będzie szarpać. Ale jak widzicie, na całej pozostałej długości krawędzi wszystko jest gitara.
No tutaj, o widzicie? W tym jednym miejscu dochodzi i coś mu się tam, o, a teraz nie. W jednym miejscu się coś jakby troszeczkę, o, zacinało, nie wiedzieć czemu. A na pozostałej części krawędzi idzie wszystko ok. Jak mówię, może jakieś mikrowłókienko się przykleiło albo coś. Podsumowując, no ostrość trzyma całkiem nieźle, za wyjątkiem tego jednego miejsca, którego trochę nie rozumiem, o co chodzi. Ogólnie węglówki mają na pewno fajną właśnie tą wytrzymałość, tą agresję cięcia. Ich minusem na pewno jest to, że mogą i lubią rdzewieć. Sam nóż w trakcie cięcia jest dla mnie osobiście trochę za mały i ja trzymając go w dłoni, on mi się, widzicie, on mi się trochę gubi. Ja nie mam takiego fajnego chwytu, tak jak w przypadku kartek czy kartonu nie ma to większej różnicy, ale już kiedy miałbym robić im coś w drewnie, to obawiam się, że nie miałbym takiego wygodnego dla mnie chwytu. No jak widzicie, no ja ten nóż trzymam w ten sposób, mały palec mi jakoś tak nie wie, nie bardzo wie, co się ma ze sobą zrobić. Próbuję go trochę na siłę gdzieś tutaj docisnąć i nóż trochę mi znika w dłoni. Dodatkowo nie ma też okładek, no bo jednak jest to skeleton, więc ciężko, żeby skeleton miał okładki, wtedy nie byłby skeletonem, rozumiecie. Więc dla mnie osobiście jest troszeczkę za chudy. Zdecydowanie na plus. Zdecydowanie na plus jest to, jak ten nóż jest zrobiony, plus ta właśnie pochewka, bo naprawdę widać, że są te noże wycyckane, wymuskane i wszystko tutaj jest zrobione naprawdę jak należy. Jeżeli chodzi o równość szlifów i tak dalej, nie mam się do tego naprawdę co przyczepić. Hartowanie wygląda na to, że jest zrobione dobrze, za wyjątkiem tutaj właśnie tego jednego miejsca, gdzie nam coś tam troszeczkę, jak widzieliście, kartkę szarpał, ale jak mówię, nie podejrzewałbym, że to jest złe hartowanie, bo pozostała część naszej krawędzi działała dobrze. No nie chce mi się wierzyć, że tutaj w tym jednym miejscu hartowanie źle wyszło. Czyli ogólnie pod względem hartowania wszystko jest ok i wykonania jak najbardziej. Podsumowując, jeżeli szukacie jakiegoś malutkiego noża, z którego za niedługo będziecie mogli kupić u Dominika jako neka, to tak, jak najbardziej jest to wybór dla Was. Skoro go już mam, skoro go już kupiłem, to na pewno poczekam, aż pojawi się do niego kydeks. Ewentualnie będę go trzymał w kydeksie i będzie miał swoje miejsce w nerce jako jakiś taki mały backup. Także to tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzu, co Wy sądzicie na temat sikorki od Dominika Sikory. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, o dzwoneczku, o łapce w górę. Nie zapomnijcie wpaść też tam na wszystkie social media. Zapraszam Was też na profil Dominika, bo możecie u niego kupić całą masę różnych innych noży, które też niedługo zobaczycie na kanale. No i to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć!